Czy wiesz, że przez większość życia ja sam byłem bardzo ostrożny, bo na emigracji byłem zdany tylko i wyłącznie na siebie. Nie miałem sieci bezpieczeństwa w postaci rodziny, no dlatego musiałem być ostrożny, bo wiedziałem, jeżeli coś pójdzie źle, nikt mnie z tego nie wyciągnie. Ta ostrożność była wtedy moją mocną stroną, ale czasem też i słabością. Zbyt często mianowicie powstrzymywała mnie przed wyzwaniami, w których ryzyko było kalkulowalne, a które mogły przynieść duży przełom w moim życiu. Dopiero gdy poznałem moją żonę Karolinę, zrozumiałem, że mogę to podejście do ryzyka zmienić. No, nie przestałem być odpowiedzialny i samowystarczalny ekonomicznie. Ta zasada mi została i zostanie. Ale po raz pierwszy miałem obok kogoś, kto naprawdę we mnie wierzy, wspiera moje decyzje, nawet te ryzykowne. W rezultacie zbudowaliśmy związek działający jak dwusilnikowy samolot pasażerski. Jeżeli jeden silnik zawiedzie, to na drugi można lecieć. I to jest ogromny atut w życiu. Polecam Ci znalezienie takiej osoby. Taki wspólny lot nie oznacza oczywiście lekkomyślności, no bo nadal analizuję decyzje, nie podejmuję głupiego ryzyka. Ale przestałem się blokować obawą przed większym niepowodzeniem. Rozumiem różnicę między mądrą ostrożnością a paraliżującym lękiem i Tobie też tego życzę. Więcej o tym znajdziesz na moim najnowszym filmie na kanale YouTube.